Cześć! Witam Was w kolejnym filmiku. E, chciałabym Wam się z czegoś e, zwierzyć, pochwalić, e, że dzisiaj jadę z Łukaszem na e, randkę. Trochę wa- walentynkową, bo wa- walentynki były wczoraj, ale jako że wczoraj był normalny dzień e, tygodnia, ja byłam, e, oboje byliśmy w pracy, znaczy ja byłam w pracy, Łukasz miał wolne i nie mogliśmy się, e, się spotkać, więc postanowiliśmy, że e, dzisiaj pójdziemy na e, randkę taką walentynkową. Ja jestem na przystanku i czekam na, e, na, tram, na ja i czekam na tramwaj. Czekam, aż przyjedzie. E, jestem bez Łukasza, bo Łukasz się do mnie dosiądzie na rynku w Chorzowie. Przynajmniej taki jest plan. A co z tego planu wyjdzie, to się okaże. Tak więc na razie jestem sama. Na razie, na razie pojadę sama do rynku, a potem pojadę z Łukaszem, bo jedziemy najprawdopodobniej do Silesii, bo chcemy iść do kina. Do Cinema City Center na Gang Zwierzaków. Potem zobaczymy, co będziemy robić. Na razie tyle i widzimy się w następnym filmiku. Kończę, bo jedzie mój tramwaj. Cześć!